Cześć, witam serdecznie wszystkich oglądających mój film. W dzisiejszym filmie będę naprawiał piastę w przednim kole. Na serwisowanie już troszeczkę za późno, teraz ewentualnie naprawa. Z tego względu, że ostatnia moja wycieczka rowerowa, zaraz Wam pokażę, ile kilometrów zrobiłem. czterdzieści trzy kilometry siedemset metrów. No i w drodze powrotnej do domu, tak piętnaście siedemnaście kilometrów przed domem, posłyszałem, że coś tutaj mi w przednim kole zaczęło piszczeć. Myślałem może, że tutaj ten odblask, bo czasami ten odblask potrafi się tutaj na szprysze poluzować i wydaje takie dziwne dźwięki, ale z pokonywaniem kilometrów, czym dalej, tym ten dźwięk coraz bardziej był uciążliwy i w tej chwili to jest taki hałas, że można praktycznie powiedzieć, że jak przejeżdżam, to każdy się wokoło ogląda, co to tak hałasuje. Zaraz się karnę i spróbuję Wam pokazać, jak to hałasuje. No tak jak było słychać, hałas niemiłosierny. Moim zdaniem po pierwsze tak, nie ma smaru. E, możliwe, że po prostu smar się wytarł i wypłukał, bo ostatnio mnie taka mocna ulewa spotkała i możliwe, że tutaj się dostała woda, wypłukała resztki tego smaru. No i prawdopodobnie kulki też już są zużyte. Spróbuję jeszcze uratować tą piastę, rozkręcę tutaj tą całą piastę, wyczyszczę z tego starego smaru, nasmaruję nowym smarem i zobaczymy, może się jeszcze uda tą piastę uratować. Jak nie, to spróbuję na nowych kulkach. Więc w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak taką piastę po prostu odkręcić, jak to wszystko przeserwisować. Więc zapraszam Was do oglądania dalszej części filmu.
Tak jak było widać na tym wstępie, tak koło jest mocno uszkodzone, tak hałasuje. No i w dzisiejszym filmie, kolejny film z serii Zrób to sam. Pokażę Wam, jak rozkręcić taką piastę, jak ją wyczyścić, jak ją nasmarować. Taki przegląd. Czy uda się uratować tą moją piastę? Powiem Wam, że nie wiem. No fatalnie to słychać, <laughs> ale spróbuję, spróbuję. I powiem Wam tak, jeżeli nigdy przedtem nie naprawiliście takiej piasty, nie bójcie się. Nie bójcie się naprawiać swoich rowerów, wiadomo, jeżeli nie jesteście leniwi, macie trochę czasu, to warto spróbować naprawić, nauczyć się, jeżeli nie umiecie.
Jeżeli popsujecie to koło, no to za drugim, za trzecim razem już się nauczycie na jakimś innym kole. Już będziecie wiedzieli, o co chodzi. I teraz słuchajcie, jest duży problem, bo mamy środek sezonu rowerowego. No, prawie lato. I słuchajcie, i teraz w serwisach mają taki kocioł, bo teraz rowerzyści, tacy co tylko w sezonie jeżdżą, się obudzili, że mają coś tam nie tak w rowerze, że trzeba go przesmarować, przeserwisować. I teraz wszyscy polecieli z rowerkami do serwisu i chłopaki mają taki kocioł, że nie mogą się wyrobić. I no, oczekiwanie na naprawę około dwóch tygodni, więc tym bardziej warto samemu spróbować to koło naprawić. No wiadomo, same chęci nie wystarczą, trzeba mieć jakieś podstawowe narzędzia. Jeżeli nie macie, no to można sobie pożyczyć albo kupić. Jak kupicie, to już zawsze będziecie mieli sprzęt do naprawy waszego roweru. W moim wypadku jest to koło dwadzieścia sześć, konus, tam jest, do konusa odkręcenia muszę mieć klucz w rozmiarze trzynaście i nakrętka kontrująca konus w rozmiarze szesnaście. Jeżeli chodzi o odkręcenie konusa, najlepiej mieć specjalny klucz do tego. Ja tu mam taki klucz, w sumie to są cztery klucze w jednym. Tutaj z tej strony to mam rozmiar czternaście szesnaście. Nie wiem, czy to będzie widać. czternaście szesnaście. I z drugiej strony mam rozmiar trzynaście piętnaście. Ten klucz jest bardzo cienki i to jest właśnie jego atut, żeby odkręcić konus. Ale powiem Wam, jeżeli nie macie klucza takiego specjalnego i nie chcecie kupić, a macie jakiś tam stary klucz w rozmiarze trzynaście, można go spiłować na szlifierce, żeby był po prostu tutaj bardzo cieniutki i też można go wykorzystać. Nie trzeba lecieć, wiadomo, do sklepu e, od razu po specjalny jakiś klucz. Jeżeli macie tam kilka trzynastek i jedną możecie poświęcić, e, żeby właśnie służyła Wam do odkręcania konusów, to można tak zrobić. Można mieć oczywiście tylko jeden klucz do odkręcania konusów, jeden wystarczy. E, Pokażę to Wam za chwilę na filmie. Ja mam tutaj oczywiście dwa, ale dwa są, można powiedzieć, niepotrzebne. Da się zrobić to tylko jednym. E, oprócz tego jakiś inny klucz, e, na przykład, no ja mam taki tutaj regulowany, po prostu takiego najbardziej uwielbiam klucz. E, ten będę używał do zblokowania właśnie konusa, a ten właśnie do tej nakrętki kontrującej w rozmiarze właśnie szesnaście. Po prostu tym kluczem będzie się lepiej robiło, bo jeżeli użyję tego specjalnego klucza, tutaj co jest w rozmiarze, to z tej nakrętki ma tendencję po prostu ześlizgiwania się, więc wolę użyć właśnie takiego. Oprócz tego e, jakiś taki nóż monterski z takim dziobakiem, e, żeby wybrać te kulki. Można też użyć jakiegoś tam zwykłego wkrętaka płaskiego, żeby te kulki po prostu wygrzebać.
Jakieś pudełko, żeby te kuleczki nam się po prostu nie pogubiły, żeby do tego pudełeczka sobie schować, zanim tam wszystko wyczyścimy. Szmatka, e, szmatka jest super, jakąś dużą szmatkę sobie rozłożycie. Jeżeli jakaś kulka Wam upadnie, no to po prostu na szmatce się zatrzyma. A jeżeli będziecie to robili na jakimś tam, nie wiem, trawie, no to absolutnie Wam nie polecam robienia gdzieś to w trawie, bo jak Wam kulka wpadnie do trawy, to na pewno jej nie znajdziecie. No chyba że magnesem albo wykrywaczem metali. Ale kto z Was będzie szukał kuleczki malutkiej w trawie, prędzej polecicie sobie do sklepu. I najważniejsza rzecz do całego serwisowania – smar. Jeżeli chodzi o smar, no typowy smar do łożysk. Ale powiem Wam tak, w zależności jak eksploatujemy rower, czy latem, czy zimą, ja bym Wam polecił smar typowy taki grafitowy. On jest bardziej taki e, rzadki w porównaniu do tego takiego jak tu mam. Ale jeżeli ktoś z Was na przykład zimą eksploatuje rower e, w jakichś minusowych temperaturach, no to ten smar grafitowy nie robi się tak bardzo twardy jak taki. Oprócz tego, jeżeli na przykład macie jakiś rower elektryczny albo przerobiony jakiś rower na elektryczny, który rozwija większe prędkości niż standardowy rower i takim rowerem bujacie się tam do pięciu, nawet sześciu dych, to wiadomo, smar grafitowy ma to do siebie, że on nie grzeje się tak. Każdy smar grafitowy powoduje to, że łożyska się tak nie grzeją. Więc wiadomo, jaki będziecie mieli smar, taki użyjecie. Ale tak Wam powiedziałem o tym grafitowym, że on właśnie jest do tego, żeby po prostu nie przegrzewał się, e, tak jak na przykład taki. Więc smar grafitowy ma ten plus e, pod tym warunkiem, jeżeli chodzi o temperaturę. I więc smar grafitowy ma ten plus, że w wysokiej temperaturze on po prostu lepiej się zachowuje, e, nie przegrzewają się te właśnie kuleczki. I w niskich temperaturach on tak szybko nie zamarza, nie robi się tak twardy jak taki standardowy. No dobra, koniec gadania, przechodzę na stanowisko i za chwileczkę Wam pokażę, jak to koło odkręcić, jak tam po prostu wyczyścić i jak przesmarować nowym smarem.
No dobra, koło już mam odkręcone. Hmm, oczywiście opony, dętki nie trzeba ściągać, <laughs> ale to jest chyba logiczne. W zależności jakie macie koło, ja mam akurat tutaj przednie koło. Czasami koła mają tak zwany samozamykacz. Ja mam standardowo na śruby, więc tutaj nie ma czegoś takiego. Ściągam tylko nakrętkę, podkładkę, odkładam. Tak samo z drugiej strony.
Z tego względu, że to jest przednie koło, to obojętnie czy poluzuję z tej strony i wyciągnę oś w tamtą stronę, czy w tą, to jest bez różnicy. Dlatego ja to pokażę na przednim kole, bo przednie koło mam uszkodzone. Jeżeli byście mieli tylnie koło, to tak samo się to wszystko rozkręca, tylko z tą opcją, że wiadomo, tylnie koło ma zębatki, czyli ma albo wolnobieg, albo kasetę. Wolnobieg jest zawsze na piastę z tej strony wkręcany, a jeżeli jest kaseta, to wiadomo, w środku jest bębenek i zębatki są nakręcane właśnie na bębenek. I to jest ta różnica. I teraz najlepiej odkręcić po przeciwnej stronie niż jest wolnobieg lub kaseta. I z tej strony na przykład odkręcimy, poluzujemy i wtedy oś wyciągamy z tej strony, co jest właśnie kaseta albo bębenek. Koniec gadania. Hmm, trzeba spróbować. Kurna, to jest, widzę, pordzewiałe. E, tak, trzynastka. I teraz tak, klucz wkładam tutaj. Mm, tak. I teraz mówiłem trzynastką, ale ja sobie zrobię tym kluczem, bo będzie lepiej. Trzeba najpierw kontrę odkręcić, tą nakrętkę kontrującą. Dobra. Trzynastka. No dobra. I teraz już nakrętka kontrująca jest poluzowana. Zawsze wiadomo sobie tutaj jakimś odrdzewiaczem czymś tu prysnąć, to łatwiej się będzie odkręcało. Ja teraz nie pryskałem, bo nie chcę sobie bardziej rąk pobrudzić. I teraz tak, tu już jest wszystko poluzowane, więc obracam sobie najlepiej w ten sposób, żeby po prostu mi się te kulki nie wysypały. I konusa odkręcam, wykręcam go całkowicie. Wygląda to w ten sposób. O, powiem Wam, że tutaj nie spodziewałem się, ale jest tutaj, nie jest łożysko maszynowe, nie są włożone kulki na smar, tylko jest tutaj wianuszek z kulkami. Mm, tak to wygląda. Czekajcie.
Ha, ha, ha. I zobaczcie, taki wianuszek. No. No dobra. Powiem wam, że nie przygotowałem się, nie mam takiego wianuszka. Hmm. Może mam gdzieś. Muszę poszukać. I teraz tak, zobaczmy. Hmm, hmm, hmm. Ale numer. Kulki się sypią. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem kulek. Ten wianuszek jest elegancki. Powiem wam tak, to jest dobre rozwiązanie wianuszek, bo po takim jakimś rozbieraniu, serwisowaniu wam się po prostu kulki nie wysypią, bo zawsze są w wianuszku. I wystarczy kupić taki wianuszek, zamocować i jest ok. Czy kulki są dobre? Kulki są dobre. Nie są jakieś tam wyganiane, więc te kulki można zostawić, wykorzystać kiedyś, jak jeżeli będą potrzebne, w jakimś innym kole czy w czymś tam. Teraz tak, taki przegląd, czy jest w ogóle sens tutaj to naprawiać, robić. Hmm. Wiadomo, jeżeli jest wianuszek, on musi pracować w ten sposób. Tam jest miseczka, miseczka od piasty i te kulki muszą się trzeć po tej miseczce. Dobra, na początek trzeba to wszystko wyczyścić tutaj. Można jakąś tam acetonem, jakąś benzynką ekstrakcyjną, żeby to wszystko zmyć. Ten suchy smar, to musi być wszystko wytarte, wymyte. Ale da się oczywiście samą szmatką. Kilka ruchów energicznych. To musi być czyściutkie. Ok, i teraz sprawdzimy, w jakim stanie jest ta miseczka. No słuchajcie, to nie jest nowe. Hmm, jaki przebieg to koło ma? Powiem wam, że nie wiem. Ja na tym kole zrobiłem około półtora tysiąca. Z tego względu, że miałem poprzednie koło, gdzie mi po prostu felga pękła.
I zamieniłem tamto koło na to koło. Ale z tego względu, że to było też jakieś tam z demontażu jakiegoś roweru, który został dawcą części, więc trudno mi powiedzieć, jaki przebieg ma to koło, bo od nowości tego koła nie używałem, tylko przełożyłem z jakiegoś innego roweru, który został właśnie dawcą części. Teraz bierzemy paluszka i sprawdzamy, czy nie ma jakichś zadziorów. E, wiadomo, nie jest to nowe koło, więc jeżeli mówimy o tym, że będzie ta miseczka idealnie gładka, to tylko w nowym kole. E, tutaj, ale nie widać tutaj jakichś mocnych zadziorów. Jeżeli chodzi o miseczki, z tej strony miseczka jest idealna, e, nie ma żadnych tutaj jakichś takich, widać równomierne zużycie, ale z tej strony, tutaj z tej strony widać, że ta miseczka jest troszeczkę bardziej zużyta od osi. Najwidoczniej dlatego, że był luz i po jakichś dziurach, wiadomo, wertepach po lesie, jak ja to jeżdżę, i troszeczkę się wyrobiło. Ale dobra, wkręcę to z powrotem wszystko. No i zobaczymy, czy coś z tego będzie. Myślę, że wystarczy tylko dać nowy wianek. Moim zdaniem mm, musiał się tutaj leciutki luz zrobić i przez ten luz po prostu ten wianek, te kulki się wysypały. Teraz się udaję do piwnicy i poszukam, czy mam taki wianek. Jeżeli mam taki wianek, to jestem w stanie dzisiaj to naprawić. Jeżeli nie, jutro jest święto, więc dopiero w piątek będę mógł kupić tą część. Znalazłem w piwnicy dwa takie wianuszki. E, tu mam ten, co był. Z tego względu, że ten tutaj latał w kole, e, więc nie mam pojęcia, czy on się za chwilę nie popsuje, więc zamocuję te dwa, które znalazłem w piwnicy, które na pewno są w lepszym stanie, e, bo nie były chyba nigdy używane, bynajmniej nie pamiętam, żebym kiedykolwiek je używał. Chociaż one takie troszeczkę brudne są, ale nie wiem. Nie, one nie są na pewno z demontażu, bo nigdy takich wianków z kół nie wyciągam. Teraz tak, jeszcze zanim to wszystko zmontuję z powrotem, trzeba zobaczyć oś. Trzeba zobaczyć oś, czy nie jest powycierana. Hmm. Czekajcie, tu jest to jedno. Zobaczmy.
To tak może wygląda tutaj, jakby było coś wytarte, ale nie, to jest taka miseczka. O, zobaczcie, jak założę. Yy, o, widzicie? To nie ma styczności w ogóle. Ta miseczka. Tylko po samych kulkach chodzi. I teraz najważniejsze tutaj. Yy, to trzeba ładnie wytrzeć. No wiadomo, będą ślady użytkowania, bo to jest używane. Można zawsze dać nową oś, ale wystarczy przetrzeć palcem i zobaczyć, jak to wygląda. Oś całkiem nieźle wygląda, nie jest żadna krzywa. Hmm. Wiadomo, to nie jest nowe, to jest używane, więc nigdy nie będzie tak jak nowe. I teraz tak, zobaczmy, jak to będzie pracowało. Tutaj patrząc palcem nie ma jakichś ostrych krawędzi. Jest widać tutaj troszeczkę wytarte, no logiczne, to pracowało. Ale nie ma jakichś takich śladów mocnego zużycia, nierównomiernego, więc się nada. Teraz troszeczkę smaru, ale pamiętajcie, nie za dużo. To ma być tylko posmarowane, a nie nawalone tego smaru tak, żeby to po prostu wyciekało na wierzch. Dobra. Ok. I teraz tak samo z drugiej strony. Nakładam do miseczki. Nakładam tego troszeczkę smaru do miseczki. Równomiernie rozprowadzam. No i wkładam miseczkę z kulkami w ten sposób, że tą stroną do środka, a tym pierścieniem na zewnątrz. Ok. Wkładam oś. Teraz tak jeszcze. Teraz smaruję jeszcze z tej strony. Oś smaruję jeszcze z tej strony.
A teraz Wam pokażę, jak za dużo, zobaczcie, jest smaru. To on wychodzi na wierzch, widzicie? O, to było za dużo włożone. Więc trzeba to ściągnąć, bo inaczej będzie się to wszystko brudziło. I do tego smaru wyłażącego na wierzch będzie przylegał różny brud, piasek. Teraz tym smarem też się gwint w osi nasmarował ładnie. Nakręcam konusa. I za chwilę tylko regulacja luzu. W sumie regulacja luzu jest najważniejsza. Wszystko to cały czas. Bez jakichś kluczy, widzicie, robię to. I teraz tak. Jak się zakręci i trzyma się na palcach tylko, na osi, to musi koło idealnie chodzić. Jeżeli na przykład zleci nam z palcy, to znaczy, że jest za ciasno. O, zobaczcie, teraz widzicie? Zlatuje z palcy. O, zsuwa się. O, teraz jest za ciasno. O, czekajcie, jeszcze raz pokażę. A taki jest efekt, jak jest za ciasno. O, widzicie? Suwa się. Kręci się po prostu. Dobra. Ustawienie odpowiedniego luzu to jest naprawdę bardzo ważne. Teraz jest dobrze. Dobra, to teraz tak. Nakrętka kontrująca. Nadmiar tego smaru wszystko wycieram. Z jednej i z drugiej.
I, i kontruję nakrętką. Ok. I teraz zabujam koło. Ja teraz zakręcę i patrzę, czy oś musi stać na paluchach, ale nie może się zsunąć. Pamiętajcie, luz zawsze musi być troszeczkę. Jeżeli będzie za ciasno, to może się skończyć tym, że wybierzecie się na wycieczkę i może się skończyć tym, że koło się zablokuje i nie będzie można jechać i będziecie musieli iść z buta, jak to się mówi, i jeszcze z przednim kołem lekko uniesionym do góry. Dobra, powiem Wam, że to jest super. Wyszło lepiej niż myślałem. Dobra, pozostaje tylko zamocować koło do roweru, zrobić rundkę. Jeżeli chodzi o zrobienie rundki, nie wybierajcie się w jakąś daleką wycieczkę trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt kilometrów, tylko gdzieś wokoło waszego domu zamieszkania, taką odległość do dwóch kilometrów. Wiadomo, zrobić trzydzieści do stu kilometrów na tym kole, ale gdzieś w bliskiej okolicy, jak to się mówi, żeby po prostu to koło przetestować, czy jest wszystko ok. No dobrze, gotowe. I powiem Wam tak, teraz trzeba koło zamocować do roweru, dobrze dokręcić i zrobić jazdę próbną, mm, tak do stu kilometrów, jak przejedziemy, no to się przekonamy, czy wszystko jest ok.
No i na koniec takie podsumowanie tej naprawy. Jeżeli chodzi o koszt naprawy, te wianuszki są tanie, no nie wiem ile w tej chwili kosztują, może z dwa pięćdziesiąt za sztukę, może półtora złotego. Z tego względu, że nie kupowałem, tylko miałem, więc trudno mi powiedzieć, a nie sprawdzałem, po ile takie wianuszki kosztują. Ale tak czy inaczej, w cenie, myślę, piwa, troszkę lepszego piwa niż najtańsze. Zrobiłem jazdę próbną około stu kilometrów, więc przetestowałem to koło, jak to się zachowuje, jak to jest w tej chwili. Za chwileczkę Wam pokażę, jak teraz to koło pracuje. Najpierw może przypomnę Wam, jak to koło pracowało uszkodzone. Tak było słychać to koło, jak pracowało uszkodzone. A teraz jak słychać to koło w tej chwili po naprawie. Może wiatr słyszycie, bo dzisiaj taka pogoda wietrzna dosyć. Ale piasta po naprawie. Cichutko, nic nie słychać.
Patrzcie. Warto było wymienić, naprawić, bo to koło jeszcze polata sobie.
To wszystko, co chciałem pokazać, jeżeli chodzi o naprawę piasty w kole. Jeżeli mój filmik Wam się przyda, to łapka w górę. Będę wiedział, że było warto pokazać tą naprawę. Dziękuję wszystkim za subskrypcję, które otrzymuję. Nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o moich najnowszych filmach, które niebawem się pojawią. Pozdrawiam wszystkich, życzę miłego dnia. Cześć.